W niedzielę rano doszło do poważnego incydentu na linii kolejowej Warszawa Zachodnia – Dęblin. Na odcinku między Dęblinem a Życzynem niedaleko stacji P K P Mika maszynista jednego z pociągów zauważył duży ubytek szyny około metrowej długości. Tor został zamknięty o godzinie siódmej trzydzieści. Koleje mazowieckie zawiesiły ruch na tym odcinku, a pasażerowie jednego ze składów musieli zostać ewakuowani. Służby wszczęły śledztwo w sprawie przyczyn uszkodzenia torów. Wstępne komunikaty nie wykluczają możliwości, że doszło do sabotażu. Analitycy rozważają możliwość detonacji ładunku wybuchowego, który miał celowo uszkodzić infrastrukturę kolejową. Policja wciąż jest na miejscu, prowadzi oględziny torowiska i zabezpiecza teren. Mieszkańcy wsi Życzyn oraz okolic garwolińskich zgłaszali, że w nocy słyszeli potężny huk. W związku z utrudnieniami część pociągów może być opóźniona, odwołana lub kursować skróconą trasą. Służby apelują o zachowanie ostrożności, a pasażerom zalecają śledzenie komunikatów Kolei Mazowieckich w sprawie zmian w rozkładzie. Na chwilę obecną nie wiadomo, kto mógł stać za atakiem, jeśli hipoteza sabotażu się potwierdzi. Incydent stawia pod znakiem zapytania bezpieczeństwo infrastruktury kolejowej na ważnych trasach pasażerskich i towarowych oraz wymaga dokładnej analizy, aby zapobiec podobnym zdarzeniom w przyszłości.